Witajcie w tym kolejnym trójkolorowym vlogu. Będzie krótko, podsumowując to, co się wydarzyło. No i przechodzimy do meczu, który przed nami, więc serdecznie zapraszam stałą widownię około stu osób do tego odcinka. A przechodząc już do samego tematu, mecz z Wisłą Płock za nami. Drugi mecz z Wisłą Płock za nami, który miał miejsce w piątek. Czy są dobre nastroje, czy nie, ciężko powiedzieć, bo zawsze mogło być lepiej, czyli mogło być to zwycięstwo na wyjeździe, ale patrząc na to, jaki był wynik i że tego gola oczywiście straciliśmy po rykoszecie, którego nie miał szansy wyciągnąć Strączek, tak, e, świetna praca na bramkarzu Wasyla, jest wyrównanie, później gol, ale jednak spalony na żyletki, można powiedzieć, e, dyskutować z tym spalonym, ale wychodzi na to, że suma szczęścia równa się zero, bo tak przecież podobnie wyglądało to z Radomiakiem, kiedy ten gol był anulowany, ale dla nas, więc jak to mówi trener Górak, piłka nożna oddaje. Tak, tutaj ciężko mieć pretensje, bo właśnie wydaje się, że piłka nożna oddała. W zasadzie nam zabrała to, co nam dała, więc jak jest na zero, no to myślę, że i tak jest ok. Nie możemy tutaj być źli, ani narzekać na to, że raz nam coś na kontrowersyjnego jest na plus, a raz na minus. Wtedy to jest raczej akurat uczciwie. Z przebiegu spotkania, patrząc na statystyki, byliśmy drużyną lepszą. Przepraszam za ten remont, który mnie zaskoczył. Byliśmy drużyną lepszą, byliśmy bliżej zwycięstwa, przynajmniej to było takie odczucie subiektywne, jak oglądałem ten mecz w telewizji. I wydaje mi się też, że to miało jednak przełożenie na te statystyki, że ta oczekiwana liczba goli była większa, bo po prostu tych sytuacji mieliśmy troszkę więcej. Fajnie wyglądaliśmy z przodu, graliśmy aktywnie. Oczywiście z tyłu czasem te błędy się zdarzały i tutaj ciężko e, przejść obok tego obojętnie, ale mimo wszystko nieobecny Dawid Kudła został mimo wszystko, wydaje mi się, zastąpiony pozytywnie Rafałem Strączkiem, mimo tego straconego gola. No nie można mieć <laughs> pretensji o takiego gola, ta piłka po rykoszecie praktycznie idealnie wpadła do bramki. Myślę, że żaden z bramkarzy by tego nie obronił. Mocna piłka, mocna rotacja po rykoszecie, za plecy, bez szans, żeby to sięgnąć jeszcze pod poprzeczką, także no jak nam takie bramki często będą wpadać, to się można za głowę chwytać, bo to oczywiście jest, to jest już akurat pech, jak się dużo tych bramek po rykoszecie traci. Jednak pokazał też się Rafał Strączek z dobrej strony, kilkoma pewnymi interwencjami. No i z tego, co rozumiem, jeżeli Dawid Kudła ma uraz dolnej części ciała, bo tak to zostało przez klub zakomunikowane, to znaczy, że w najbliższym spotkaniu grał pewnie też nie będzie, czyli z Kolejorzem od pierwszych minut będzie występował Rafał Strączek. Patrząc na występy zawodników z przodu nieco zmienionych, czyli Markowicz, który gra od początku, wydaje mi się, że, że też ten Markowicz będzie grał w kolejnym meczu. Wydaje mi się, że prezentuje się dobrze.
Ale ja bym chciał zobaczyć też tego Bosza od pierwszych minut i mam nadzieję, że z Lechem tak też będzie, choć Łukasiak wcale słabego meczu też z tą Wisłą Płock nie zagrał. No ale to jest cały czas moje subiektywne zdanie, że jednak ten Jesse Bosch więcej piłek celnych daje do przodu. Chciałbym zobaczyć statystyki, nie mam do nich takich indywidualnych, nie mam do nich niestety dostępu, więc cały czas będę bazował na tym, co mi się wydaje, że ja to tak oceniam. A kiedyś miałem ciekawą rozmowę na ten temat z Adrianem Bondem, bo jak jeszcze zajmowałem się ocenami i pisałem o tych ocenach, no to na przykład na podstawie dwóch, dwóch złych zagrań Błąda akurat w danym meczu napisałem, że było ich dużo <laughs> i sam Adrian Błąd mi mówi, że jak przeczytał, że było ich dużo, to akurat sobie sprawdził, no i kurde w całym meczu wyszło, że dwa. No i z takiej perspektywy oglądania meczu właśnie z trybun mi się wydawało, że było ich dużo, a po prostu były dwa takie, dwie straty takie kluczowe, no i przez to odbiór był taki, a nie inny. Więc zawsze ten nasz odbiór, jak oglądamy mecz, patrząc na całą drużynę, a nie jednego zawodnika, będzie subiektywny i będzie w jakiś sposób odbiegał od rzeczywistości. To oczywiście nie ma żadnego znaczenia, najważniejszy jest na koniec wynik i oby ten wynik z Kolejorzem był pozytywny. Mecz będzie na pewno bardzo trudny. Po tej kolejce znowu możemy gdzieś tam troszkę niżej spaść. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Trzymajmy głowy do góry. Zawodnicy naszej drużyny też pokazują, że mogą się spiąć i mogą w tej lidze wygrać z każdym. No i, i, i tego się trzymajmy, że w końcu też z tym faworytem mocnym wygramy, bo, bo tak było w zeszłym sezonie i nic nie wskazuje na to, że tak nie może być w tym sezonie. To, że był trudny początek, to dalej nic nie zmienia. Kolejorz jest do ogrania i miejmy nadzieję, że tak w Katowicach w niedzielę będzie. A Was, którzy jeszcze biletów na ten mecz nie mają, choć zakładam, że w tej widowni stu osób wszyscy mają karnety, tak mi się wydaje. E, także zapraszajcie znajomych, kolegów, rodziny, przyjaciół. E, zapraszajcie na arenę Bukową, bo tam naprawdę jest co oglądać. Jest bardzo fajna atmosfera na naszym stadionie, przynajmniej tak uważam. I nie tylko ja, i uważam, że też bardzo dobrze się te mecze ogląda, więc widowisko być może będzie najlepsze w tym sezonie. Tego się trzymajmy, bo Kolejorz też gra dobrą piłkę. My staramy się grać piłką na naszym stadionie. Oprócz tego meczu z Cracovią nie przegraliśmy jeszcze w taki sposób przekonujący. Tą Cracovią też jedną trzecią meczu graliśmy nieźle. Trzymajmy się tego, że to jest nasza twierdza, że tam nie spuszczamy głów w dół, tam zawsze gramy odważnie, gramy wspólnie i walczymy wszyscy o komplet punktów. No i jaki będzie skład? No to, no to już jestem ciekaw tego, co zrobi trener Rafał Górak. A Was jeszcze raz serdecznie zapraszam. Do zobaczenia w niedzielę o siedemnastej trzydzieści na arenie Nowej Bukowej, przy ulicy Nowej Bukowej na arenie Katowice na meczu Gieksy.